Masz problem ze strzeleniem bramki w swoim meczu, tracisz dużo bramek i przez to przegrywasz mecz. Ja Ci dzisiaj pokażę tier listę złotych playstyli, które pomogą Ci przy wyborze kart, a co za tym idzie, będziesz wygrywał więcej meczy, bo Twoje karty będą bardziej użyteczne. A dlaczego warto mnie słuchać? Bo ja jestem Adachu i obecnie jestem 12 graczem w Polsce. Dobrze, mamy nasze 6 kategorii playstyli, czyli D, C, B, A, S i S+. Oczywiście S+ najlepsze. I zaczynamy od playstylu, który pomoże Wam strzelać dużo więcej goli i według mnie jest w tym momencie najlepszy, jeśli chodzi o strzały. Jest to fineska. Karty z fineską na ataku czy to na skrzydle must have, na niższych pozycjach niepotrzebne, ale na LS, LPN, no raczej każdy powinien mieć chociaż jedną fineskę w składzie. Następnie mamy coś dla pomocników, czyli według mnie również S+, jeśli chodzi o playstyle pomocników, jest to tak zwany incisive pass, czyli podania z trójkątem, podania prostopadłe, są one strasznie mocne, szczególnie na pozycji SPO i właśnie tam one mają S+. Następnie mamy playstyle, który był mocny na początku gry, ale wraz z biegiem lat czasu, okresu tej gry FC25 trochę osłabł i według mnie jest to solidne A, czyli może być, ale nie jest jakiś turbo użyteczny i power shot, czyli strzały z L1 plus R1 są na A tierze. Następnie potężne główki, jest to playstyle według mnie bezużyteczny, więc po prostu D. Nie idzie tego odczuć, jak strzelacie z główki, a w ogóle strzałów z główki jest jeszcze bardzo mało, więc po prostu playstyle, który się nie opłaca. Następnie mamy playstyle do lobów, w tym roku loby są w miarę mocne, więc ja bym polecił nawet na takim B tierze. Gorszy trochę power shota, ale jak macie na jakimś kantonie, to bardzo fajnie, bo prawie każdy lob wtedy wchodzi i jest to przyjemne. Następnie playstyle do tak zwanych wolejów, trików i tak dalej, dziwnych strzałów, dziwnych podań, jest to według mnie C tier. Dlaczego C tier, a nie D tier? Bo woleje właśnie dzięki temu są troszkę lepsze i jednak woleja strzelimy częściej niż główkę, więc jak jest, to jest, ale lepiej właśnie, żeby go nie było na karcie, bo po prostu będzie zajmował slota. No i teraz mamy Aerial, który rok temu był S+, w tym roku według mnie po patchu szczególnie to jest takie B, B. Na obrońcy jeszcze spoko, na napastniku raczej bezużyteczny, więc po prostu taki mid playstyle, jeśli chodzi o obronę, a atak bezużyteczny, dlatego środkowe B będzie optymalne. No i teraz najlepszy playstyle do defensywy, albo jeden z dwóch najlepszych i jest to Chop, który według mnie jest S+, szczególnie na SO, tam jest on naprawdę S+++, na reszcie pozycji no raczej mniej potrzebny, ale na SO dosłownie S++ i jest git. Następnie mamy blok złoty, jest on spoko, tak samo jak Aerial, rok temu był według mnie lepszy, w tym roku no jest blok, po prostu jest midem i tyle, tak samo na SO użyteczny, ale na reszcie pozycji nie. Bitek, czyli odkrycie tego roku, według mnie jest to S, czyli jeden z najlepszych playstyli do defensywy I według mnie na LO lub PO jest idealny do użycia. Na reszcie pozycji raczej też taki przeciętny, ale te właśnie dwie pozycje, które mają bicka, ewentualnie jeszcze SO, są bardzo wybitne, jeśli chodzi o korzystanie z tej umiejętności. Następnie mamy rzuty wolne, to tak samo jak akrobata, spoko, że są, ale jednak i tak idzie strzelić rzut wolny bez tego lub rzut rożny, więc po prostu C tier, według mnie troszkę lepszy od tych przewrotek, ale są playstyle lepsze dużo od rzutów wolnych. No i następnie mamy magnesik, który według mnie jest strasznie underrated i dałbym go przed powershotem, bo te first touche są bardzo ważne w tej grze i jak mamy magnesik, to ciężko nam zabrać piłkę przy first touchu i właśnie taki magnesik tam to boostuje, więc bardzo przyjemny playstyle i A tier jak najbardziej zasłużenie na jakichś pozycjach SPO, N, skrzydła, każda pozycja ofensywna się do tego nada. Następnie mamy flair, czyli totalnie useless playstyle, według mnie D i nawet nie ma co mówić, po prostu denerwuje ten playstyle zazwyczaj, a nie pomaga. Następnie mamy haczyk, czyli coś do defensywy też bardzo przyjemnego. Na SPD, na każdym z obrońców bocznym czy środkowym jest spoko, według mnie S tier obok Bruisera, ale jednak dałbym taką lekką przestrzeń między właśnie Bruiserem, czyli Bickiem, a haczykiem, bo haczyk spoko. Czasem według mnie jest zbugowany, bo nie łapie animacji, ale ogólnie jest w porządku i S tier może być. Następnie Jockey Movement, czyli coś według mnie na A tier, taki luźny na jakiegoś SO, LO, PO może być spoko, ale w innych pozycjach raczej bym go nie szukał, więc A tier jest dla niego odpowiedni, bo pomaga, jeśli chodzi o szybkość naszego jockey movementu i to jest bardzo przydatne w tej grze, bo po prostu łatwiej piłkę odebrać. Następnie mamy długie piłki, czyli kolejny S tier, według mnie troszkę gorszy od prostopadłych dołem, bo piłka leci wolniej, ale jeśli mamy go na SPO szczególnie lub nawet na SPD, na jakieś rozgrywanie na skrzydła, bardzo przyjemny playstyle i to jest według mnie również S+, czyli tak zwany pro tier. Szczególnie jeśli chodzi o właśnie te pierwsze podania z pierwszej piłki górą L1 trójkąt są turbo, turbo mocno w tym playstylu. Wyrzuty z auto, no to D, no bezużyteczne kompletnie. Rapid Pass, według mnie jest to kolejny S+. W tym roku podania playstyle, ale podania są turbo mocne i taki Rapid Pass robi robotę, nawet dałbym go przed tutaj long ballem, bo te podania z R1 plus X lub RB plus A na Xboxie są turbo mocne i szczególnie na SPK, SPD ten playstyle jest wybitny i na tych pozycjach bym go szukał w kontekście S plusa. Następnie mamy Safety, który według mnie jest też takim mocnym A. Było to widać na między innymi Iñaki Williamsie z Evo tego, co było za 250K chyba, czy Rafini, pewnie go macie z fineską i właśnie z tym safe'ikiem. Ten safe'ik jest bardzo przyjemny, bo ciężej przepchnąć się do twojego zawodnika i według mnie jest on też underrated i dałbym go nawet tutaj obok Magnesika jako dwa underrated playstyle na A. Jest naprawdę bardzo w porządku, szczególnie na kartach ofensywnych, skrzydłowych napastnikach jest ok. Rakieta, czyli według mnie Drugi obok fineski playstyle ofensywny, który jest bardzo OP. Najlepszy speed boosty są właśnie na rakiecie i to potrafi robić totalną różnicę, jeśli chodzi o dribbling i tak samo o prędkość startową ruszania naszego zawodnika, więc dajemy S+ i te karty, szczególnie na skrzydle lub napadzie z rakietą, są chore. I mamy obok prawie bliźniaczy playstyle, ale nie do końca i dałbym go za tymi wszystkimi do podań, bo jednak jest to S+ playstyle, ok, jest bardzo przyjemny, ale jednak troszkę odjazd jest gorszy, mam wrażenie, jak mamy właśnie ten rapid, czyli playstyle do biegania złoty, a rakietę złotą i wydaje mi się, że dlatego bym go umieścił w S+, ale jednak takim trochę słabszym niż reszta. Następnie mam bateryjkę, która jest według mnie, jeśli chodzi o złotą, na C. Jest spoko, ale jeśli mamy srebrną, to totalnie wystarczy, więc złoty playstyle bateryjki to jest C, mniej więcej koło wolnych i akrobaty. Następnie ślizgi, czyli najbardziej useless playstyle w defie według mnie, tak samo C. No po prostu walniemy wślizg, to i tak on albo wejdzie, albo nie. Te ślizgi może są troszkę szybsze, ale nie robi takiej różnicy. A w tym roku mam wrażenie, że ja w ogóle ślizgów nie używam, jeśli chodzi o odbiór, albo staram się jak najmniej używać, więc szczególnie C. Rok temu był trochę lepszy, ale w tym roku już niestety jest gorszy. R1 to było taką solidne S, najgorsza. Po patchu chodzi jak złoto na złotym play, chodzi jak złoto, chodzi jak złoto na złotym playstylu i według mnie bardzo przyjemna karta, <laughs> przyjemny playstyle, szczególnie na SPO, skrzydło, idealny do używania. Następnie Tiki Taka, przed patchem powiedziałbym, że S+, obecnie według mnie taka solidne A na starcie. Złota Tiki Taka jest trochę już no, niepotrzebna, bo te podania idą bardzo dobrze i srebrna w zupełności wystarczy, ale jednak jeśli ją mamy, to może to jedno podanie na 15 będzie bardziej celne, dlatego dajemy na A. Trickster złoty według mnie, no to jest B. To samo co z Tiki Taką, niepotrzebny jest złoty, srebrny wystarczy, bo te sztuczki tak robią takie same, jeśli chodzi o fake shoty i B tier może być. Jedynie ten Trickster, mam wrażenie, że może coś boostować o dribbling, ale no też to jest takie 50-50, nie? To zależy może od meczu, albo takie moje po prostu przeświadczenie wewnętrzne, ale Trickster na luźnym B jest ok. Następnie fałszyk to jest według mnie taki C tier mocny. No te fałszyki wiadomo i tak chodzą każdym zawodnikiem, nawet bez playstylu, to i tak totalnie bezużyteczne jest. Złote posiadanie takiego playstylu, więc dałbym C tier, mniej więcej koło tych wolnych byłby ok. No i na koniec mamy wrzuteczki, czyli wrzuteczki nie jak rok temu mocne, troszkę gorsze. Dajmy może je gdzieś tutaj na, tak samo koło bateryjki na C. Raczej nieprzydatne w tym roku, bo te wrzutki tak są mocne nawet bez playstylów. Nie ma wrzutek na Haalanda, więc wrzuteczki na C. I tak wygląda tier lista playstylów. Dajcie znać, czy się z nią zgadzacie, czy nie. A jeśli potrzebujecie taktyk, macie je gdzieś tutaj. Ja dziękuję za oglądanie i siema.